Uparte koziołki. Dawno, dawno temu dwa małe koziołki zbiegały jednocześnie z dwóch przeciwległych zboczy górskich ku wartkiemu strumieniowi, który płynął dnem doliny. Kiedyś burza zwaliła ogromne drzewo stojące nad strumieniem i górale przerzucili je przez wodę. W ten sposób oba strome brzegi strumienia zostały połączone jakby mostkiem. Dwa koziołki zderzyły się rogami w połowie mostka, ponieważ każdy chciał pierwszy przejść na drugi brzeg. Mostek nie był na tyle szeroki, żeby mogły się minąć, a żaden z koziołków nie zamierzał ustąpić. Zaczęły się kłócić, ale ani jeden, ani drugi nie ruszył się z miejsca. Wkrótce od słów przeszły do czynów i zaczęła się prawdziwa bijatyka, która trwała tak długo, aż obydwa wpadły do wody. A czy nie byłoby prościej, żeby jeden z nich ustąpił drugiemu z drogi? Koniec.